Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was na kolejny odcinek z gry ARK Survival Evolved. Kontynuujemy serię z serwera PvE. Dzisiaj jestem sam. Dlaczego jestem sam? Dlatego, że muszę wam wytłumaczyć kilka rzeczy, co się działo, co się dzieje, co aktualnie jest i tak dalej. Więc jak widzicie, baza stoi, baza jest. Aktualnie nie za bardzo różni się chyba od tego, co w sumie było w ostatnim odcinku. To dlatego, że troszkę ja, powiedzmy, zaniedbałem tą serię, ja troszkę, powiedzmy, dawno nie wchodziłem na serwer, dawno tutaj wielu rzeczy nie robiłem. Od dobrych dwóch, trzech dni wchodzę tutaj i sobie cokolwiek robię. Widzę, że jakaś dziwna cofka. Niestety są zapisy dosyć częste, co jest czasami problemem. Jak widzicie, wszystko nie jest jeszcze ogarnięte do końca. Widzę, że tutaj zwłoki już poprzelatywały normalnie, więc pozabieramy ich sobie później. Wiele osób tutaj już nie gra niestety i w tej chwili gram sobie ja, Kirley, i mamy nową osobę, którą może zobaczycie, która sobie tutaj do nas doszła i sobie tutaj z nami gra, bo stwierdziła, że nudzi jej się i sobie po prostu z nami pogra. Jest kilka zmian, jeśli chodzi po prostu o jakieś nazwy, jakieś stworzenia. Jest u nas Rabinow, więc osoby, które oczywiście ogarniają, to będą wiedziały, co to za pterek i kto tutaj, do kogo to właściwie należy. Niestety nie ładują mi się, widzę, wszystkie kolorki, jeśli chodzi o terki i w ogóle ogólnie stworzenia. Tutaj jeszcze będą pewnie zmiany, czy tak, czy tak, jeśli chodzi ogólnie o właśnie te wszystkie stworzenia. Pewnie coś się na pewno jeszcze zmieni. Nie mamy też zbyt dużo surowców, żeby na razie pozmieniać bazę, bo docelowo ma być ona cała metalowa, niestety na chwilę obecną, jak widzicie, tu jest tylko trochę metalu, tu jest trochę metalu. To w sumie tyle, co udało mi się zrobić, to to, że wykorzystałem to, co tutaj już było, jakieś surowce, to, co było oczywiście u nas tam na wulkanie cały czas i coś tam trzeba było jeszcze oczywiście dorobić, więc pozaklejałem dziury, które tutaj niestety powstały, bo są to teczowe niestety rzeczy. Więc sufit jest na razie, no wiem, że jest brzydki, nie mam talentu, ale powiem wam, że nie chciało mi się tak totalnie już układać tego w tak ładne, równe paseczki i tak dalej, że to jest po prostu coś. Podłoga jest czarna w takie niebieskie, nie wiem jak to nazwać, elementy. Tak to jest zrobione, to w sumie na początku zrobiłem to, no i starczyło mi na zrobienie całej tej podłogi. Ścian w sumie nie mieliśmy zbyt wiele, więc ściany się praktycznie pozmieniały. Wziąłem tylko trochę farby, jak widzicie, zresztą mam spray przy sobie tutaj. O, widzę, że nie mogę go wybrać, bo jest lag jeszcze oczywiście, bo teraz jest zapewne zapis, tak trafiam zazwyczaj. Więc mamy sobie tutaj spray, o proszę bardzo, którym sobie malowałem. To wszystko są wszystkie stworzenia, które sobie tutaj były. Możemy sobie też zjechać na dół oczywiście.
Okej, możemy sobie tutaj stanąć, dobra. No i tak, tutaj jeśli chodzi o stworzenie też zbytniej zmiany nie ma. Wszystko jest pokarmione już w tej chwili, wszystko już ma jedzenie i tak dalej. Więc wszystko powinno być całkiem okej, jeśli chodzi o stworzenie. Nie wiem jak skorpiony, bo nie pamiętam, czy dawaliśmy im... Nie jestem w stanie zbytnio najechać. O, dobra. Nie, widzę, że skorpiony jeszcze tak średnio... O, tutaj się dopiero wyświetla. O, tak. Widzę, że nie wszystkie jeszcze są do końca nakarmione. Nie było tyle zepsutego mięsa, więc na razie jest jak jest. Jeszcze trzeba będzie to wszystko do końca poukładać, ale powiedzmy dolna część jest mniej więcej już ukończona. Jak widzicie, ściany są też już porobione na czarno. Jeszcze nie są niestety te elementy porobione na jakiś inny kolor, żeby się to rozróżniało. I widzę, że biały, czy tam ten domyślny, nie wiem, srebrny, czy jakby to nazwać, jest całkiem pasujący. A, jeszcze wpadłem w tekstury. No, tu się trochę maznęło, tam się trochę maznęło i się niektóre rzeczy też popsikało niestety. Tu jest wspaniały zielony spino, jest wspaniały dyniowy spino, czy nie wiem, czy halloweenowy, czy jakby go określić. To jest spino na Yoshiego, tu jest Rex na Yoshiego, to są inne Rexy wszystkie. Mamy nowego Doedicrusa, który jest wspaniałym różowym Doedicrusem. Mamy deszcz, który dalej przenika przez tekstury, przepraszam. To nawet nie wiem, co to ma być, ale okej. W życiu tego nie widziałem. To jest Kirley, który ma swoją wspaniałą zbroję, różowo-zieloną jakąś i nie wiem, i zamiast głowy ma karabin. W sumie wygląda dosyć śmiesznie. On zazwyczaj to sobie leży właśnie na tym karmniku. On lubi karmniki, kompletnie nie wiem czemu, ale jakoś tak jest. No, kilka mamy pomalowanych stworzeń, tak jak było, niektóre się pozmieniały, niektóre się nie pozmieniały. Co więcej, jeśli chodzi o sam serwer, to to, że wyczyściliśmy troszkę, jeśli chodzi o wszystkie śmieci na nim, z tego względu, że było mnóstwo rozwalonych baz, baz poniszczonych, które naprawdę były strasznie problematyczne, spowodowały to, że niestety bardzo długo trwał zapis i tak dalej. W tej chwili już się to troszkę zmieniło, sam czuję, że jest więcej klatek w tej grze. A jeszcze to, co twórcy zapowiadają, to ma być jeszcze więcej klatek, więc no, to mi się na pewno podoba. Czy jak na niego wsiądę, to mi się zmieni kolor? Nie zmieni mi się kolor. Nie wiem, czemu się czasem te farbki nie ładują na niektórych stworzeniach, ale jest to co najmniej dziwne. Nie wiem, czy w sumie chcę brać sobie jakiegoś tego, czy nie. Mógłbym wam w sumie pokazać, co się zmieniło, jeśli chodzi o górę, więc nie wiem, może jakiegoś Argentavisa, może weźmiemy sobie jakiegoś Argentavisa. Okej. Weźmy sobie chociażby takiego Argentavisa pierwszego z brzegu i polećmy sobie i pokażę wam, co się zmieniło na zewnątrz. Rzeczywiście kolejne odcinki będą już prowadzone normalnie z kimś oczywiście i będę teraz też więcej, oj, standardowo oczywiście muszę pozawracać 5 razy. Będą prowadzone odcinki normalnie w na pewno, powiedzmy w miarę normalnej ilości. Proszę mnie zrzucić, dziękuję.
Niestety czasami nie da się tutaj grać z tego względu, że jest jeszcze dosyć mało klatek na serwerze, znaczy na serwerze, jeśli chodzi ogólnie o naszą bazę, bo nigdzie indziej nie zwróciłem uwagi, żeby był jakiś problem niż przy naszej bazie, bo tu jest mnóstwo rzeczy po prostu nawalone, mnóstwo stworzeń i tak dalej. Jest kolorowy, wspaniały, tęczowy Bronto, <laughs> który też nie jest zbytnio używany, jest Giganoto, który ma w sumie swoje siodełko, ale też nie ma zbytnio gdzie nim wychodzić, bo jakbyśmy próbowali nim wypłynąć, to by się utopił. No i tyle. Ej, no i co zrobić? Co zrobić? Jeśli chodzi ogólnie o górę, bo górę zapewne pamiętacie, no to góra jest teraz zniszczona. Stwierdziliśmy, że nie ma sensu robić tutaj tej wielkiej wieży, która byłaby tu po nic. Stwierdziliśmy, że tutaj można po prostu zrobić to wszystko na metal i tyle. Można porobić tutaj sobie miejsce, gdzie można pochodzić, gdzie można coś zaparkować. Śmialiśmy się już nawet, że można to sobie zrobić targ, ale no cóż, zrobimy co się da zrobić, no i mam nadzieję, że będzie to całkiem nieźle wyglądało. Taką mam osobiście nadzieję, ale jeszcze na pewno sporo, sporo, sporo metalu będzie oczywiście potrzebne do ukończenia tego wszystkiego, co trochę czasu na pewno też pochłonie, ale zajmiemy się też na spokojnie oswajaniem innych stworzeń, nowych stworzeń, które zostały dodane, a których jeszcze nie posiadamy i tak dalej. Oczywiście postaram się też troszkę z nowymi graczami tutaj na serwerze podziałać, bo wy nie wiecie, jakie są, powiedzmy, rzeczy, które ja mam, powiedzmy tutaj, no nie, do jakich mam dostęp. Chodzi mi konkretnie o to, że ja mogę sobie zobaczyć, ilu jest nowych graczy. Mogę wam to zresztą pokazać jako admin. Proszę bardzo. Mam dostęp do takiej fajnej listy i mogę tutaj, tu oczywiście jest, to są oczywiście komendy, jeśli muszę sobie usuwać jakieś niepotrzebne śmieci na mapie czy coś. Aktualnie jest 30 graczy, więc jeśli ktoś chce powrócić na serwer, to tak, ja już będę normalnie grał, wszyscy grają, ewentualnie jak będziecie potrzebowali pomocy, to ktoś wam pomoże, ewentualnie ja. Jak widzicie, jest dużo graczy, którzy mają wysokie poziomy, wysokie, no powiedzmy, że 60 to już jest mniej więcej wysoki poziom, tam nie wiem, 40 to jest taki średni. No to mamy pana Janusza, który ma 6. poziom, dalej mamy Lonate, który ma 22, czy on, nie wiem, czy to on, czy ona, tak czasem ciężko stwierdzić po niku. Kto tu jeszcze dalej? No tu już mamy na przykład 86, no to tu już kompletnie nie ma co mówić. Kolega Chlebacy, <laughs> 19 poziom, Gipcio 15, Marcio 5 i takim osobom będę starał się pomagać, myślę, że będę starał się po prostu do takiej osoby dostać i coś ewentualnie na jakiś początek dać. Co więcej, jest regulamin, który mogę wam w sumie w tej chwili wyświetlić.
Proszę bardzo, jest regulamin, jak się wchodzi na serwer, od razu jest coś takiego, czyli zakaz podnoszenia, zabijania graczy z wysokości, zakaz zabudowywania gór, wymagana jest kultura na czacie i coś jeszcze, czego nie doczytałem oczywiście. Więc trzeba zwracać uwagę na regulamin, kiedy się wchodzi, bo kiedy będziecie go oczywiście łamać, to niestety będę zmuszony albo was skikować z serwera, bo teraz nie jestem już sam administratorem, Kirley też już jest teraz administratorem, więc jeśli zauważy, że ktoś po prostu nie przestrzega regulaminu, no to trzeba będzie coś z tym robić. Zauważyliśmy, że często jest ten problem, że ktoś na przykład spamuje cały czas tą samą wiadomość na czacie, albo zaczyna obrażać kogoś innego. Jeśli chcecie sobie, powiedzmy, nie wiem, dokonywać targów czy czegokolwiek takiego, ja nie widzę żadnych problemów, na spokojnie można sobie coś takiego porobić, ale jeśli zaczyna się to przeradzać w taką typową nienawiść, zaczynacie się po prostu wyzywać, no to nie, no to sorry, no to ktoś musi być mądrzejszy i ktoś musi ustąpić, ewentualnie obydwie osoby dostaną kika, a jeśli będzie się sytuacja powtarzała zbyt często, no to niestety bana. No, tak to czasami bywa niestety. Na chwilę obecną nikt nie dostał jeszcze bana, bo na spokojnie zawsze jest któraś ze stron na tyle, powiedzmy, ogarnięta, że jest w stanie powiedzieć nie, sorry, dobra, to zróbmy to tak czy tak i druga strona zazwyczaj też również się zgadza na jakieś takie ustępstwa, powiedzmy, względem tej osoby, więc całkiem jest okej. Myślę, że serwer nie najgorzej sobie radzi na chwilę obecną. Myślę, że będę też musiał troszkę popracować nad ilością klatek, która czasami niestety, klatek, nie klatek, a lagów, która czasami niestety serwer łapie. Jest w tej chwili 106 pingu, jak widzicie, co dziwnie skacze, bo czasami jest 170, czasami jest to 50, czasami jest to, nie wiem, 150, więc różnie to skacze. A będę chciał zrobić, żeby był ten ping w miarę stabilny, niezależnie od ilości graczy. Ale to oczywiście też chwilka niestety jeszcze pracy mnie czeka. O, proszę bardzo, załadował się Rabinow. Jeśli ktoś kojarzy oczywiście Rabinowa, to wie, kto dołączył do nas i będzie się z nami bawił. Jeśli nie, no to trudno, no to nie. Są wszystkie inne rzeczy, które sobie były i w tym momencie ja też będę kończył ten odcinek, bo muszę się zabrać troszkę do roboty na serwerze, a kolejne odcinki zobaczycie pewnie niedługo po tym. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego, że powiedzmy seria troszkę powraca, bo jak mówię, niestety zaniedbałem ją troszkę i muszę po prostu do niej wrócić, żeby coś tu więcej sobie osiągnąć. Dzięki serdeczne, czekam na wasze opinie, na wasze komentarze, czekam na nowych graczy na serwerze, jeśli oczywiście będziecie chcieli. Dzięki serdeczne, do usłyszenia, trzymajcie się ciepło, no i cześć!